Jedziemy dziś do Albanii, widzowie! Jej! Muszę się napić. Nie mam makijażu, wiem, sorry, wyglądam jak upośledzona, ale czasem można. No to co, no to jedziemy, co ja mam wam więcej mówić? Ej, w ogóle biorę mój aparacik, więc będę miała przekozackie fotencje. Zapraszam was na mojego Instagrama, bo te fotki pojawią się tam, nie tu. Upsi. Sorry za brak ostrzeżenia, ale teraz ostrzegam, zrobię wam fotkę, także smile bitches. Bubu się pożegna. Pa! Idziesz do mnie? Cześć. Ej, w ogóle czaicie, że dzisiaj jeszcze z samego rana byłam zanieść telefon, żeby mi wymienili szybkę ochronną. Cio, Bubuś, chcesz już wyjść? I wymienili, ale trwało to godzinę. Typiara kazała mi zostawić na całą godzinę mój telefon tam u nich, bo ona ma jeszcze dwie szybki do zrobienia. Jakaś nieogarnięta, skoro robi trzy szybki w godzinę. Ale dobra, zostawiłam tam telefon i tak wróciłam i ja, słuchajcie, sobie tak siedzę. Tak o. I tak sobie myślę, że nagram dla was film. I dociera do mnie, że nie nagram filmu, bo nie mam telefonu. Przez godzinę. I przez godzinę nie mogłam zmontować starego filmu, nie mogłam wam nic nagrać, bo typiara nie potrafi przykleić folii do telefonu. Aaaa. I ja tak sobie myślę, co tu robić, no nie? I nie wymyśliłam. I, i tak siedziałam jak ten słup, so- tak się mówi? Słup soli, nie? To jest w ogóle tak bez sensu, że tak się mówi. Ale dobra, siedziałam bezczynnie przez godzinę i tak myślę, nic nie robię, to będzie fajna wstawka do filmu, żeby wam pokazać, jak funkcjonuje bez telefonu. Po czym sobie przypomniałam, że nie mam telefonu i nie mam czym nagrać. Ale stwierdziłam, że nagram wam to teraz i pokażę wam, jak funkcjonowałam, gdy go nie miałam.
Tak właśnie funkcjonowałam. Bubu w melancholijnym nastroju patrzy w przyszłość. Patrzcie to! Mam kuku. Lecimy już do Albanii. Bajo! Tadam! Oto jesteśmy. Zobaczcie, jakie piękne widoczki i jakie piękne słoneczko nas przywitało. Dolecieliśmy już do Albanii. Widziałam pierwszego albańskiego ptaka. Był czarno-biały i widziałam go z okna samolotu, a teraz celem jest zobaczenie kozy na ulicy. Tak sobie wyobrażam właśnie Albanię. Mam wrażenie, że się zawiodę, ale liczę, że nie. Zobaczcie, jakie ładne widoczki i jaka ładna taksówka, omygy! Ale widoczki też fajne. Dojechałam już na mój nocleg, ale była, w ogóle zobaczcie, jakie ładne budyneczki i wszystko. Była taka crazy jazda. Jak się uda, to nagram wam, jak tutaj jeżdżą ludzie po ulicach, bo to jest mega fajne. I tak jak wam mówiłam o kozie, dosłownie ledwo wyjechałam z lotniska i zobaczyłam kozę. Na ulicy, na chodniku. Tylko nie miałam jak nagrać, bo miałam nawigację odpaloną. Jestem w mieszkanku i zobaczcie, mam dokładnie taką samą poduszkę. Patrzcie to! W Polsce, w moim pokoju. O my god, dopiero teraz zobaczyłam. Patrzcie! Macie poduszki pod dupę do kompletu! Może sobie zabiorę? A tu taki widoczek. Ej, mega ładnie. Tu trzeba przyznać, że mega fajnie tu wygląda. Zobaczcie. Super. Policja jedzie. Nie wiem po co, bo i tak tu nic nie robią. Powiem wam, widzowie, że w naszym mieszkaniu dosłownie straszy. Patrzcie to. Ale ja stwierdziłam, że nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło i nagramy sobie jakiś mini tutaj horror może coś. Takie wiecie, o co chodzi, takie... <laughs> Ale się nabraliście.
Ej, ale to przekozacko wyszło. Przepraszam was bardzo, jeśli was przestraszyłam, ale ja miałam z tego mega radochę. Tu sobie wychodzę z naszego mieszkanka i zmierzam do centrum. Jak widzicie, okolica taka trochę bardziej poniszczona, ale za chwilkę wyjdziemy i wygląda już tak o. A tutaj już, uwaga, wkraczam do centrum. Mamy tutaj Stare Miasto i sklepiki z pamiątkami. W ogóle zobaczcie, podłoga jest tak śliska, że mogę się normalnie tutaj ślizgać po niej i tak pływać niczym jakaś ryba w wodzie. Ale serio, dosłownie czuję się jak w jakimś pomieszczeniu. Jest taka podłoga śliska, jakby to nie było na zewnątrz. Ogólnie bardzo fajna też okolica, o tutaj jakieś lodziarnie z tyłu, tutaj jakieś restauracje, coś w tym stylu. I ciekawe jest to, że Albania się rozbudowuje trochę. Po jednej stronie macie na przykład jakieś super nowoczesne rzeczy i tak dalej, a po drugiej są takie jakieś slumsy czy coś takiego. Są takie duże różnice tutaj. Ale fajnie to wygląda i bardzo cieszę się z tego, że przyjechałam do Albanii jeszcze zanim się faktycznie tak rozbudowała i jest taka nowoczesna i tak naprawdę taka sama jak każde inne państwo w Europie. Nie wiem, co tutaj jest, ale zobaczcie, jak ładnie, jakieś światełka. Tam jakieś pufy są, ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem, nie wiem, jakieś kino plenerowe czy coś w tym stylu, chyba tak. Tak, jest kino plenerowe, bo tam jest ekranik dalej, o tu. Ale bardzo ładnie urządzone, powiem wam, bo okej, w Warszawie też mamy kino plenerowe, ale walną parę krzeseł, postawią ekran i tyle. Tutaj naprawdę bardzo ładnie się postarali, jest fajny wystrój i fajny klimacik, że jak idziecie sobie na takie kino, no to naprawdę czujecie vibe. No zobaczcie, ej, mega. Bardzo fajnie to wygląda. Sponsorem kina plenerowego prawdopodobnie jest Lipton, ale tylko kina plenerowego, nie tego odcinka. Mi Lipton nie płaci jak coś, pokazuję ich z dobroci serca. Open Air Tirana. A co tu mamy za konstrukcję? Nie mam pojęcia, ale wygląda tak o. Ej, w tej konstrukcji tej tu chyba można wejść do środka i nie wiem, jakieś zdjęcia tam porobić czy coś w tym stylu. A, weszłam w mokrą trawę i teraz mam mokre skarpetunie, bo nie miałam butów. Cała ja. No po prostu jakieś macie tutaj o kraty i to tyle, nie? No taka duża klatka ogólnie. No mówiłam, duża klatka. Ja myślałam, że w środku to wiecie, będzie tu na ciebie coś nachodziło, tutaj z innej strony, że będą takie, takie iluzje optyczne. Ja się tego spodziewałam, a po prostu macie zwykłą kratę i się czujecie jak w takiej dużej klatce. No jakieś kratki, o, takie o.
Można dotknąć? Nie trzeba. Można. U góry jakieś płyty. O, nic wam więcej nie powiem. Siedzę na kracie. Nie wiem, o co chodzi, ale zobaczcie. Tu jest bardzo dużo rzeźb w takim stylu i tutaj była pojedyncza rzeźba, a tutaj na przykład już są dwie. I one robią jakieś pozy. I ja sobie stwierdziłam, że zrobimy sobie challenge i ja postaram się dosiąść do każdej z rzeźb i dopasować się stylem do nich. Zobaczcie na przykład te rzeźby, ich cecha charakterystyczna, że one idą od najwyższej do najniższej, więc ja teraz będę musiała ustawić. Ja to nie było ciężkie, bo ja i tak jestem najniższa z nich wszystkich. Okej, to było pierwsze. Nie myślałam, że to będzie zabawniejsze. Tutaj oni udają wszyscy, że są w ruchu, więc zrobimy tak, że ja niby usiądę, ale będę w ruchu. Widzicie, o co chodzi? Jak sprytnie wymyśliłam, że nie siedzę, bo tyłek mam nad ławką, ale jestem w trakcie czynności siadania. Ale to super obmyśliłam. Lecimy dalej. Dopasujemy się do kogoś dalej. O, a tutaj widzę dramę rodzinną. Ten tutaj siedzi taki skwaszony, widać po minie. Ta go opieprza, a ten tutaj siedzi taki nachylony i patrzy na nich z takim politowaniem, że no z czym ja muszę żyć? To ja... Ups, ale się zapadłam. Ja też wejdę w tę dramę. Widzicie, jak się wczułam? Kozackie to było. Fajny był ten challenge. Może jeszcze kiedyś coś wymyślę w podobnym stylu? Możecie walnąć w dzwona, tylko krzaczory zasłaniają. O, proszę bardzo. Nawet słychać, ale mi się wydaje, że to ta dziewczyna go włączyła, bo ten chłopak to taki frajer był trochę i nawet nie mógł dosięgnąć. Ej, dobra, wiecie co? Teraz ja spróbuję walnąć w dzwona. Ciekawe, czy... Ej, to jest wysoko, to mi się nie uda. Myślałam, że to jest niżej. O my g, zobaczcie, jak to jest mega wysoko. Widzicie, jak ja jestem nisko? <laughs> Ja nawet jak podskoczę, to nie dosięgam. Czekajcie, odłożę sobie mikrofonik i spróbuję tak, wiecie, profesjonalniej. Ej, dobra, myślałam, że to jest niżej trochę i tak się śmiałam z tego chłopaka, a sama nie dosięgnęłam. Nice. Lecimy dalej. O ja cię, patrzcie to! Jakie stersy duże. No nie? To co, kochani, wdrapujemy się tam chyba. Let's go! Dam, da, da, dam. Wkraczam. Jesteśmy prawie na szczycie. Tyle nam zostało. A już zobaczcie, jaki widoczek za nami. Mamy to, zobaczcie. Udało się.
Udało mi się wdrapać. Powiem wam szczerze, że na żywo robi dużo większe wrażenie. I pewnie pomyślicie, o, ale gówno, Nikola, nam pokazujesz. Otóż nie, po prostu nagranie bardzo nie oddaje tego, co widzę ja. Także jeśli chcecie, to sobie przyjedźcie i sami zobaczcie.
Pieski małe dwa chciały przejść się chwilkę.
Zobaczcie, jaki placyk ogromny, taki duży, potężny, bym rzekła. I co więcej, chyba tylko tyle, ale pusty. W ogóle zobaczcie to. Bardzo miło, zrobili cały tutaj rząd łóżek dla bezdomnych. Ale ogólnie będę już wracać, bo już jest późno, poza tym ja jestem zmęczona i chce mi się pić. Obczajcie, jaki ładny balkonik. Ja właśnie wolę takie stare niż takie nowoczesne, bo mają fajniejszy klimacik.
Ej, dobra, bo jak coś, to ja wróciłam z wami do domku. Nie żeby coś tu jeszcze dograć, tylko żeby się z wami tutaj pożegnać, także żegnajcie. Pa, do następnego i w tym filmie akurat ja wiem, że bardzo mało było kontentu podróżniczego, jak na vloga podróżniczego. Ale to dlatego, że dzisiaj dopiero przyleciałam. Jak już dotarłam na miejsce, to też musiałam trochę odpocząć. Także prawdziwe zwiedzanie zaczyna się dopiero jutro i dla mnie, i dla Was. Także koniecznie subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I teraz już się żegnam. Pa!